Osiemnaście monet.
Halo, halo? osiemnaście monet. Kochani, nie, to nie jest dobra odpowiedź. Ym, to nie jest dobra odpowiedź. osiemnaście monet. Nie liczymy monet jako monet. Liczymy, jaka tam jest kwota. Ile tam tych pieniędzy, gdybyście mieli pójść do sklepu, no to przecież nie mówicie, że to kosztuje osiemnaście monet, tylko kosztuje ileś złotych. No właśnie, ile tych złotych tam jest? Liczymy, liczymy, tylko uważnie, bardzo was o to proszę. Mam nadzieję, że pod wpływem tych emocji nic wam się tutaj nie mm, pomyli w tych pieniądzach. Kochani, no dobrze, to teraz tak. Jest trochę problematycznie. Tutaj mam moją odpowiedź, a ja sobie już tutaj wybieram. Raz, dwa i trzy. W takim razie prawidłową odpowiedź. Kto już policzył? Nie czekajcie, kochani, to nie jest zagadka, przy której warto czekać. Za moment ktoś tutaj wpadnie e, i rozwiąże zagadkę. W takim razie, kto będzie dzisiaj u mnie w programie zawodnikiem, który wygra dobre pieniądze, bo aż trzysta złotych? Musi wreszcie zabrać te pieniądze. Kto to zrobi? I proszę, halo, halo, dobry wieczór. Halo? Halo, halo. trzy, dwa, jeden. Nie mogę tak długo czekać. Dobrze, pędzimy dalej, pędzimy dalej. Kto ma dla mnie prawidłową odpowiedź? Kochani, nie odkładamy słuchawki. Po, naprawdę, nie warto, nie warto, bo potem będziecie żałować. Odłożyłem, a miałem właściwą odpowiedź. Bez sensu. No tak, to jest akurat bez sensu. Odkładanie słuchawki jest zdecydowanie bez sensu. Ym, więc kto się do mnie odezwie? Hmm? I proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
czterdzieści złotych jeden grosz.
Gdzie to pani naliczyła? Nie, to nie jest prawidłowa odpowiedź. To nie jest prawidłowa odpowiedź. Jedziemy dalej, kochani, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Kto policzył uważniej? Kto policzył dobrze te pieniądze? Ja mam trzysta złotych, ja mam trzysta złotych. No dobrze, kochani, jeżeli tobie wydaje się, że znasz odpowiedź, że znasz polskie pieniądze, przeliczyłeś je bardzo uważnie, no to zapraszam, bo ja nikomu jak do tej pory się to nie udało, a ja bym już chciała te pieniądze oddać. O, tutaj je mam, trzy stówy, tak wyglądają. Tak wygląda trzysta złotych, tak wyglądają bokserskie rękawice, proszę bardzo. No jedziemy, jedziemy. Gdzie jest w takim razie duch walki? Gdzie jest u was duch walki? Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, poproszę odpowiedź.
Y, siedemnaście złotych dwa grosze.
To też nie jest prawidłowa odpowiedź. Jedziemy dalej. Kto walczy dalej? Nie poddajemy się, kochani, nie poddajemy się. Bierzemy przykład z naszych e, dzisiejszych zawodników i po prostu walczymy, walczymy. No.
Kto tam jeszcze nie śpi? Kto od razu po gali nie poszedł spać? Halo, halo, dobry wieczór.
Jeden. Pół.
No nie, nie będę zostawiać żadnych wiadomości. Czekam, jak powie dłoń. Dlaczego to ma tutaj taki sznureczek? Ja nie rozumiem zupełnie. Mm, kochani. Słuchajcie, co tu się dzisiaj dzieje? A będzie się działo jeszcze więcej, naprawdę. Prawdziwe pieniądze, o pół tysiąca złotych. Proszę bardzo, jak to ładnie wygląda. No moi drodzy, gdyby mm, dzisiejsza walka była tak nieśmiała, no to byśmy byli w lesie. Kochani, gdzie jest duch walki? Gdzie jest nalecz- waleczny naród? Jedziemy, jedziemy, kochani, nie ma na co czekać, nie ma na co czekać. Czas ucieka, dużo zagadek przed nami, a my stoimy przy jednej. Kto ją rozwiąże? Pół tysiąca... Oj, proszę, halo, halo? Halo, halo, dobry wieczór. Halo, proszę o odpowiedź.
Halo?
Witam serdecznie, poproszę o odpowiedź.
Tak? czterdzieści złotych dwa grosze.
Kochani, <laughs> martwię się o was. Wieczór.
Halo?
Witam serdecznie, poproszę o odpowiedź.
E, odpowiedź brzmi...
Mhm.
Odpowiedź brzmi czterdzieści złotych i dwa grosze.
Nie rozumiem, nie rozumiem, nic nie rozumiem. Pomóżcie mi w reżyserce, co się dzieje? Skąd bierzecie te odpowiedzi? Hmm. No dobrze, a kto policzył inaczej? Słuchajcie, jak to się dzieje? Jak to, skąd wy te pieniądze bierzecie? Halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, poproszę o odpowiedź.
osiemnaście złotych i dwa grosze.
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale już lepiej, już lepiej. Jeszcze tam gdzieś. Halo, dobry wieczór.
Halo, halo.
Witam serdecznie, poproszę, jaka jest odpowiedź?
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt trzy.
O. I proszę, halo, halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, poproszę odpowiedź.
Czy to będzie dwadzieścia złotych i dwa grosze?
To jeszcze nie będzie dwadzieścia złotych i dwadzieścia dwa grosze, jeżeli dobrze usłyszałam, ale proponuję, żeby pan się dobrze przyjrzał, przeliczył jeszcze raz i zapraszam ponownie. Kochani, a co to za pytanie było w głosie? Drogi panie, ja oczekuję odpowiedzi, nie pytania. Musi pan być pewien tego, co pan policzył. Zapraszam serdecznie jeszcze raz, a tymczasem zapraszam kogoś, kto już policzył i jest gotowy, żeby tej odpowiedzi mi udzielić. Po prostu, kochani.
Hmm. I proszę, halo, halo.
Tak?
Witam serdecznie. Jaka jest odpowiedź?
czterdzieści złotych i dwa grosze.
Stąd tego nie widać. Słuchajcie, dobrze, ja od razu sobie tutaj dobieram dwie stówy. Co to w ogóle znaczy? Tysiąc złotych. Tysiąc złotych do zabrania. Tego nie widać po prostu. Tego po prostu nie widać. Słuchajcie, ja się naprawdę martwię. Ja się naprawdę martwię o losy tej zagadki, ponieważ dosyć, że to poprzestawianie jest bez sensu, to jeszcze tego nie widać. Zróbmy tak. Minuta trzydzieści i kończymy zagadkę. Jeżeli nikt się w ciągu tego czasu nie znajdzie, kto znalazł te dwie różnice, przykro mi bardzo, przechodzimy dalej. Moim zdaniem to jest za trudne. Przesadziliśmy. Przesadziliście. Telefony komórkowe zero siedemset cztery trzysta cztery trzysta dziesięć, telefony stacjonarne, trzy chwile dla mojego zwycięzcy i kończymy program. I... Gdzie on jest? Gdzie mój zwycięzca? Dwie chwile. Kochani, nie chcę, żeby ten program tak się skończył. Skoro gala boksu skończyła się dla nas zwycięstwem, to teraz nasz program również musi się zwycięsko zakończyć. Ktoś musi zabrać tysiąc złotych. Nie ma absolutnie innej możliwości. Ja jeszcze czekam, jeszcze jest zagadka. Nic mnie nie obchodzi, drodzy moi koledzy w reżyserze. W reżyser... Halo, halo? Halo, halo?
Halo, halo.
Do... Dobry wieczór, poproszę, gdzie są dwie różnice?
Na górnym obrazku na zderzaku nie ma jednego białego paska i nad siedzeniami nie ma tego pałąka.
Świetnie, to jest bardzo, bardzo dobra odpowiedź. Tysiąc złotych dla pana. Dziękuję za ducha walki. Ja się z państwem bardzo, bardzo sportowo i emocjonalnie żegnam. Życzę kolorowych struf. Minęło. Miłego weekendu. Pa!